Film z serii Skrzydła.
Good night, Helen.
Dobranoc, Helen. Zaczekaj.
No, I've been meaning to tell you all day that that shirt looks really good on
Cały dzień chciałam ci to powiedzieć. Świetnie ci w tej koszuli.
Oh, thank you.
Dziękuję.
you. You know,
Wiesz,
I've always thought you were really handsome.
zawsze uważałam, że jesteś bardzo przystojny
So
i taki seksowny.
Helen, what are you doing?
Co ty robisz?
Something I wanted to do for a long time.
Coś, co chciałam zrobić od dawna.
Nurse Cochran.
Siostro Cochran, potrzebny będzie litr krwi i 100 mg demerolu.
Yes, Dr. Mather.
Śpieszmy się, doktorze. W samochodzie było jeszcze 50.
Brian,
Brian, pragnę cię.
Helen,
Helen?
What?
Co? Coś tu jest nie tak.
something's not right here.
Maybe a little music will help?
Może brakuje muzyki.
Call me irresponsible. Call me
Powiedz, że jestem nieodpowiedzialna. Powiedz, że jestem nieobliczalna i dodaj jeszcze, że jestem niepoważna.
undependable too.
Czy teraz mnie pragniesz?
Now, do you want
A co z Joe?
What about Joe?
Get
Zapomnij o nim.
Should we wake him up?
Obudzimy go? Nie, cokolwiek robi, dobrze się bawi.
My, you look
Lowell, bardzo ładnie dziś wyglądasz.
Oh, thanks, Ray.
Dziękuję.
Yeah, yesterday after church, I went to the hardware store and Arlo the painter called me sir.
Wczoraj po kościele poszedłem do sklepu z farbami i Arlo powiedział do mnie sir.
Yeah, right then it hit.
I wtedy zrozumiałem, że Arlo wącha farby?
that Arlo sniffs paint fumes?
Say, who among us hasn't maybe lingered a little too long over a can of Navajo White?
Hej, któż z nas nie pochylił się kiedyś nad puszką bieli Navajo?
But what I meant to say was, you know, suit commands respect.
Miałem na myśli to, że garnitur wymusza szacunek.
Hey, well, what do you think, Roy?
Co powiesz, Roy?
Mather, a group of Cub Scouts heave-ho all over plane 2.
Zastęp zuchów zanieczyścił mi samolot numer 2.
Drag your butt up there and hose it down.
Łap za szlauch i umyj go.
Need I say more?
Czy trzeba więcej słów?
Hey, what are you reading?
Co czytasz?
What's a catalog of night classes?
Katalog kursów wieczorowych. Znudziło mi się przeklinanie Stewarta.
I'm tired of being so lonely about Stuart leaving me. I figure there's got to be more to life than just sitting around being bitter about men.
Nie warto tracić życia na żołądkowanie się przez mężczyzn.
Good.
Brawo!
You. What classes are you thinking about taking?
Jakie kursy wybrałaś?
Well, I haven't narrowed down yet to lesbian studies or how to render a man helpless with your thumb.
Studia lesbijskie i jak unieszkodliwić mężczyznę za pomocą kciuka.
Oh, look at that. They're both taught by the same instructor.
Popatrz, prowadzi je ta sama instruktorka.
Hey, Roy, want to hear a good one?
Roy, chcesz usłyszeć dobry kawał?
An honest, hard-working cab driver goes to a shyster accountant and ends up owing the IRS $1,500.
Uczciwy, ciężko pracujący taksówkarz idzie do pokątnego doradcy podatkowego, w wyniku czego winien jest 1500 dolców urzędowi skarbowemu, który grozi, że pośle taksiarza do mamra.
So the IRS now is threatening to throw the cabbie in prison.
That is a good
Dobry kawał.
So I was wondering if you could lend me some money.
Więc chciałem cię prosić o drobną pożyczkę.
That's an even better one.
Jeszcze lepszy.
Roy, please.
Błagam cię.
Hey, thing about lending money to
Słowie o pożyczaniu pieniędzy.
Yeah, I know. Neither a borrower nor a lender.
Nie bądź dłużnikiem ani wierzycielem.
Actually, I was thinking of no, not
Nie, nawet gdybym cię lubił.
No. Of all the times for this to happen, I finally saved up enough money to ask Casey out for a fancy dinner.
I to akurat teraz, kiedy wreszcie zaoszczędziłem dość pieniędzy, żeby zaprosić Casey na kolację. Ty i Casey?
You take Casey out?
Nie oszukuj się.
You are kidding yourself.
Nie miałeś dotąd odwagi, by powiedzieć do niej dwa słowa.
You haven't had the nerve to say two words to her since she showed up here.
Well, I do now.
Teraz mam.
Really, let's see.
Zobaczymy.
Casey,
Casey?
What are you doing now?
you come here for a second.
Co robisz?
You got the guts to ask her out, I'll spring for the dinner.
Jeśli ją zaprosisz, płacę za kolację.
What is it?
O co chodzi?
Antonio?
Antonio?
How old are you?
Ile masz lat?
Damn, I almost got you.
Prawie mi się udało.
You really think that's funny?
Myślisz, że to dowcipne?
Oh, come on. You thought it was funny last week when I did it to Faye.
Myślałeś tak, kiedy zrobiliśmy to Faye.
So, what were you smiling about, huh?
Czemu się uśmiechałeś?
Oh, yeah. <laughs> I had the most incredible dream.
Miałem niesamowity sen.
Completely weird.
Zupełnie wariacki.
I was in the terminal, right?
W naszej hali odpraw Lowell, przebrany za chirurga, operował klauna.
And Lowell was dressed as a surgeon, and he was operating on a clown. <laughs> Oh, yeah. <laughs> And then Antonio and Roy were playing two piano while Casey sang.
Antonio i Roy grali w duecie na fortepianach, a Casey śpiewała.
<laughs> Wait, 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 you're gonna huge kick out of this.
Zaczekaj, to ci się dopiero spodoba.
I was making
Obrabiałem Helen na ladzie bufetu.
What?
Co?
<laughs>
Wyobrażasz sobie? Ja i Helen. Dobre, co? Z moją Helen?
My Helen? You about my Helen? Well, I wouldn't worry too much about it.
Spokojnie. Wczoraj śniło mi się, że nie mogę grać w piłkę, bo mam plastikowe nogi.
Yesterday I dreamed that I couldn't play soccer because I had Tupperware instead of feet. Did you see her naked?
Widziałeś ją nagą?
All right. <laughs> Let me explain the concept here, okay?
Pozwól, że ci wyjaśnię.
Was a dream.
To był sen.
Didn't happen.
To się nie stało.
No. It was more than a dream.
To coś więcej niż sen. Ty jej pożądasz.
Obviously, you have sexual feelings toward Helen. How could you do this to me?
Jak mogłeś mi to zrobić?
Yeah, I'm really sorry I thought the whole thing up.
Słuchaj, jestem po nieprzespanej nocy.
Listen, I was out late last night.
Chciałem się zdrzemnąć.
I'd like to get a little more sleep. No, you're not going to sleep.
Nie będziesz spał.
You stay away from me.
Trzymaj się z dala od Helen.
Excuse me.
Przepraszam, gdzie mogę wynająć samochód z kierowcą na tydzień?
Do you know where I can get a car to drive for the week?
Oh, you mean like a limousine?
Chodzi o limuzynę?
Oh, it doesn't have to be a limo.
Niekoniecznie. A może być była stewardesa w starym Plymouthie?
Well, how about a former USO dancer in a Plymouth Duster?
Excuse me, sir.
Przepraszam, przypadkiem słyszałem pańskie słowa.
I couldn't help overhearing. I own a luxurious cab.
Mam luksusową taksówkę.
I know every inch of the island, and people say I'm firm.
Świetnie znam wyspę i ludzie mówią, że jestem rezolutny.
You'd also have to run errands, FedEx documents, pick clients up at the airport.
Będziesz też musiał wysyłać faksy, odbierać klientów.
Say no more. If you need somebody a fax, I will fax it.
Mogę wysyłać panu faksy, gotować obiady.
If you need lunch, I will make it.
Mogę nawet zrobić panu masaż.
If you need a massage, well, I won't give you one.
Albo nie.
<laughs> Okay, maybe I will.
No, ostatecznie.
You are?
Jesteś rezolutny.
How much?
Ile?
One full week.
Za cały tydzień na każde zawołanie
At your beck and call 24 hours a day.
1500 dolarów.
$1,500.
1,500?
1500?
Hey, for that I'll take a bullet for you.
Za to zasłonię pana przed kulą.
No, I won't.
Albo nie.
Okay, maybe.
No, ostatecznie.
I don't know, it's a lot of money.
To dużo pieniędzy.
And I don't get shot at that often.
I tak często do mnie nie strzelają.
Well, you know, the best stuff come cheap, but you know that from the look of your suit, whatever you're here for is worth big coin.
Za dobry towar trzeba płacić, a po pańskim garniturze widać, że obraca pan dużymi pieniędzmi.
So you can have a first class, me, or some low-rent driver who FedExes your contracts to the wrong coast and blows the whole gig.
Ma pan do wyboru wynająć mnie albo jakiegoś lewusa, który wyśle panu faks nie tam, gdzie trzeba i rozspirzy cały interes.
I like a man who knows what he's worth.
Podobasz mi się. Gavin Rutledge.
Antonio Scarpacci, let's rock and roll.
Antonio Scarpacci. Jadziem z tym koksem.
Do you know her?
Znasz ją?
Who?
Kogo?
That woman there, she's gorgeous.
Tamtą kobietę.
What's her name?
Jest piękna.
Oh, no.
Nie, ona nie dla pana.
You don't want her.
Fej natomiast to babka do zaliczenia.
On the other hand, is one hot ticket.
That's okay. I like what I see right here.
Ona mi się podoba.
Excuse me.
Przepraszam.
My name is Gavin Rutledge.
Jestem Gavin Rutledge.
Hi.
Na pewno ciągle pani to słyszy.
When I first saw you, well, I'm sure you hear this all the time, but I just wanted to tell you myself.
Niemniej jednak chciałbym pani powiedzieć, że jest pani urzekająca.
You are absolutely stunning.
Really?
Doprawdy?
Oh, well, hey, we tried.
No, próbowaliśmy.
I'm in town for a week putting together a real estate deal.
Przyjechałem tu na tydzień i byłbym szczęśliwy, gdyby pani zjadła ze mną kolację.
I'd love it if you'd have dinner with me.
Look, Gavin, save your breath.
Szkoda twojego czasu, Gavin.
It's not going to happen.
Nic z tego.
You gave it.
Nie udało się.
Let's go.
Idziemy.
Are you sure there's nothing I could say that would change your mind?
Na pewno nie zmieni pani zdania?
Look, I just separated from my husband, and I'm not really into dating right now.
Właśnie rozstałam się z mężem. Nie jestem jeszcze gotowa, by znów się umawiać.
I understand. I'm sorry to have bothered you.
Rozumiem i przepraszam.
And for whatever it's worth, any man who would let you get away has to be the world's fool.
Pozwolę sobie tylko dodać, iż mężczyzna, który pozwolił pani odejść, musi być największym głupcem na świecie.
Thanks.
Dziękuję.
I got you to smile. My work here is done.
Uśmiechnęła się pani. Moja misja zakończona.
Okay, come on, let's go.
Idziemy. Chwileczkę.
I'm sorry about attitude before.
Przepraszam za moje zachowanie.
I'm Casey.
Jestem Casey.
It's nice to meet you, Casey.
Bardzo mi miło.
I should probably quit while I'm ahead, but I was wondering if you might reconsider my feeling.
Powinienem odejść, ale ośmielę się poprosić, by ponownie rozważyła pani moje zaproszenie.
Well, I think I'd like that.
Przyjmuję je.
What?
Co?
Antonio, take this back to the car.
Zabierz rzeczy do taksówki, zaraz przyjdę.
I'll be out in a minute.
Moje życie to czarna rozpacz.
My life is a complete disaster.
Hey, you're going to turn your life around?
Chcesz odmienić sobie życie?
Hey, get yourself a suit.
Kup garnitur.
What are you doing?
Co robisz?
What? You're staring at Oh, I was.
Gapisz się na Helen. Nie.
Oh, hey, I saw you. You were staring at her.
Widziałem.
I asked her to butter my
Poprosiłem ją tylko o kanapkę.
Bagel. Butter your bagel. All right, you and me outside right now.
Czekam na ciebie na zewnątrz.
What's going on?
I don't even want to tell you.
Co się dzieje?
You're going to be furious.
Wściekniesz się, kiedy się dowiesz.
All right. Brian had an erotic dream about
Brian miał erotyczny sen o tobie.
Really?
Naprawdę?
you. Really? What do you mean, really?
On cię widział nagą.
Did I look fat?
Czy wydałam ci się za gruba?
Believe this?
While we're on the subject of fantasies, I had one that involves two people here.
Ja też miałam fantazję z dwoma osobami spośród nas.
Really? Who?
Z kim? Z Joe i Brianem.
No, you had a fantasy about us?
Miałaś fantazję o nas?
Yes, it was totally unbelievable.
Była szalona i niewiarygodna.
You gave me a raise.
Daliście mi podwyżkę.
Hey.
Oh, flowers, Brian.
Kwiaty. Brian, skarbie, dziękuję.
Thank you.
Hey, after last night, Tiger Lady, you deserve it.
Po ostatniej nocy, tygrysico, zasłużyłaś na nie.
Ah, very funny.
Bardzo śmieszne.
That's very funny. I knew there were
Wiedziałem, że to dla Casey.
Good morning.
Dzień dobry.
Oh, my God.
O mój Boże, jakie piękne kwiaty.
Those beautiful flowers. Are they for me?
Dla mnie?
Yes.
Tak.
Oh. Gavin remembered I said I love lilies.
Gavin zapamiętał, że lubię lilię. To ode mnie.
Actually, I did.
Isn't he the sweetest guy?
Jakiż on szarmancki.
<laughs> Speak of the hunky devil.
O grubym wilku mowa.
Woo! Flowers after one day.
Kwiaty po pierwszej randce? On naprawdę cię lubi.
Must really like you. Oh, I hope so.
Mam nadzieję. Gavin jest taki jak Stuart, z tym tylko, że jest miły, ma poczucie humoru i nie trzeba go nieść, kiedy piasek na plaży się rozgrzeje.
Gavin is just like Stuart, except he's charming, he has a sense of humor, and I don't have to carry him when the sand on the beach gets too hot.
That was Mr.
To pan Rutledge.
Rutledge.
Powiedział, że przyjedziemy po ciebie o 8:00.
He said that he would pick you up tonight at 8.
Oh, well, tell him that 8 will be perfect.
Wspaniale.
Did he say anything else?
Czy mówił coś jeszcze?
Yeah, well, he said to tell you
Kazał ci powtórzyć,
he has a bad case Casey's.
że zachorował na Casey.
What? Oh, that's so cute.
Jakie to miłe.
I mean,
Ja się zabiję.
<laughs> You know, I can't believe you actually had the nerve to get up and sing Just the Way You Are.
Nie mogę uwierzyć, że wstałeś i zaśpiewałeś Just the Way You Are.
you. It was a karaoke bar.
To była karioka i śpiewałem dla ciebie.
Besides, I was singing it to you.
sorry, I something caught in my throat.
Przepraszam, coś mi utkwiło w gardle.
I had a great time.
To był cudowny wieczór.
You really are incredible.
Jesteś wspaniałą kobietą.
What? Oh, those brakes are...
Hamulce w porządku.
Well, here we are at Casey's house.
Jesteśmy na miejscu.
Good night, Casey. See you soon.
Dobranoc, Casey.
Don't be a stranger. Ciao.
Ciao.
You sure I can't talk you into going back to the hotel just?
Nie dasz się namówić na lampkę wina u mnie w hotelu?
Well, it is late, and tonight's just a little too soon for me.
Jest już późno, a poza tym dzisiaj to trochę za szybko.
I understand.
Rozumiem. Ale jutro zjemy kolację.
But we're still on for dinner.
Oh, absolutely.
Oczywiście.
Go! Hey, is that a horn or what?
Klakson też w porządku.
But I guess I just walk Casey to the door.
Odprowadzę Casey do drzwi.
I can handle it.
Poradzę sobie.
Don't kiss.
Nie całuj go.
Don't.
Nie całuj go.
Well, I guess it's back to the hotel.
Do hotelu. Tak jest.
Yes, sir.
Oh, jeez, I didn't know it this late.
Nie wiedziałem, że tak późno. Muszę zatelefonować.
I better make a call. While I'm on the island,
Na tej wyspie taksówka jest moim biurem, a wszystko, co się mówi w biurze,
anything said in the office.
Strictly confidential.
jest ściśle poufne.
I understand.
Rozumiem.
But I guess your work never stops.
Pan chyba pracuje w dzień i w nocy.
Hi, honey, it's me.
To ja, skarbie, jak dzieci?
How are the kids? Yep. What?
Co?
Oh, well, let's just say that
Powiedzmy tylko, że nie ty jeden w rodzinie Hacketów miewasz sny.
you're not the only dreamer in the house. Oh, will you let this go on?
Skończ już z tym. W porządku.
Sure. But you might be interested to know that last night the most exciting dream of my entire life.
Ale może zainteresuje cię, że zeszłej nocy miałem najbardziej podniecający sen w życiu.
Let me guess.
Pozwól, że zgadnę.
You got a brand new pair of Dockers?
Kupiłeś sobie nowe kalesony?
No.
Nie.
I think more along the lines of your new girlfriend, Kirsten.
To się wiąże z twoją nową dziewczyną, Kirsten. Z moją Kirsten?
My Kirsten? No, not last night she wasn't.
Nie zeszłej nocy.
Oh, yeah, she came to the house to see you, but you weren't home.
Przyszła do ciebie, ale nie było cię w domu.
She locked the door with a little smile.
Zamknęła drzwi z uśmiechem.
She slowly took off her clothes.
Powoli zdjęła ubranie.
And she proceeded to do things to me that still make me shiver.
I zaczęła robić mi rzeczy, od których jeszcze cały drżę.
Kirsten.
Kirsten?
Yep. <laughs> Not Helen.
Nie Helen?
Listen, you can dream all you want about Helen.
Śnij sobie o Helen. Ja mam Kirsten.
I got Kirsten. What <laughs> do you think of that?
I co ty na to?
Oh, not very much.
Nic.
Joe, can I talk to you?
Możemy porozmawiać? Nie teraz.
No, not now. Come on, Helen, I'm just a dream.
Helen, to był tylko sen.
I'm sorry, I gotta see this.
Muszę to zobaczyć.
Lowell. Lowell, listen. I have this problem, and I was hoping you could give me some advice.
Lowell, mam kłopot i chciałem prosić cię o radę.
Sure. There we go.
Never.
Nieważne.
No.
Twój instynkt cię tu przywiódł.
Listen, your instincts brought you to me. Unload your burden.
Zrzuć to z wątroby.
Okay, well,
Widzisz, mam przyjaciela, który jest winien dużo pieniędzy urzędowi skarbowemu.
I've got this friend, see, and he owes a lot of money to the IRS.
On teraz pracuje dla jednego bogatego człowieka, który umawia się z kobietą, którą mój przyjaciel bardzo lubi.
And right now, he's working for this rich man who happens to be dating a woman that my friend likes very much. But the problem is, this rich man is married.
Sęk w tym, że ten bogacz jest żonaty. Ale jeśli mój przyjaciel powie o tym tej kobiecie, straci pracę.
But if my friend tells the woman this, he's sure to be fired.
Oh, Antonio.
Antonio, czy ja wyglądam na głupiego?
Do I look like a fool to you?
I think we both know who your friend is.
Obaj wiemy, kim jest ten przyjaciel. To twój kuzyn Giacomo.
It's your cousin Giacomo, isn't it?
No.
Nie.
Your dad, Roy.
Twój ojciec? Roy?
No.
Pete the idiot.
Głupi Peter?
No, no, listen.
Nie, posłuchaj.
I think what the problem is, is that your friend has no self-respect.
Myślę, że twojemu przyjacielowi brakuje poczucia własnej wartości.
What you need to do is tell him to get himself a suit.
Poradź mu, żeby kupił sobie garnitur.
Dinner was wonderful.
Kolacja była cudowna, jak i ostatnie kilka dni.
In fact, the last few days have been wonderful.
For me, too.
Dla mnie również.
I've waited a long time for someone like you to come along.
Czekałem całe życie na kogoś takiego jak ty.
Please.
Ejże!
Use your turn signal, you butthead.
Włącz kierunkowskaz, cymbale.
I got you a little something here.
Mam coś dla ciebie.
<laughs> Oh, Gavin,
Jest piękna.
Weasel!
Świnia.
On the road, little weasel.
Tam na drodze.
I can't accept this.
Nie mogę przyjąć.
This is too much.
To zbyt wiele.
Please, I really want you to
Chciałbym, żeby się nosiła.
I don't know what to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
say that you'll keep
Powiedz, że ją zatrzymasz.
Casey.
Casey?
The way I feel about
Czuję do ciebie coś,
I could really see it.
co pozwala mi widzieć nas razem.
Come here.
Chodź tu.
Whoa, almost missed that turn to Casey's
Omal nie minąłem zakrętu do Casey.
That won't be necessary.
To nie będzie konieczne.
I think we'll be going on to the hotel.
Pojedziemy do hotelu.
house.
Ale do hotelu.
The hotel.
Oh, look at church.
Patrzcie, kościół. Czy ktoś ma ochotę pójść do spowiedzi?
Anybody feel like going to confession? Yeah.
Tak.
Yeah, I know, the hotel.
Wiem. Do hotelu.
Okay. Here it is.
Jesteśmy na miejscu.
Thank you.
Dziękuję.
Well, I guess I'll just wait here to drive Casey home then.
Zaczekam tu, żeby odwieźć Casey do domu.
That won't be necessary.
To nie będzie konieczne.
Casey.
Casey?
What?
Co?
Nothing.
Nic.
Let's go.
Chodźmy. Casey, nie idź.
Casey, don't go.
What are you doing?
What's wrong?
Co ty robisz? Co się stało?
He's married.
On jest żonaty.
Married?
Żonaty?
He has a wife.
On ma żonę.
Calls her honey.
Mówi do niej skarbie.
Is that true?
To prawda?
Well, sort of.
W zasadzie tak.
But isn't the important thing how we feel about each other tonight?
Ale czy nie jest najważniejsze to, co czujemy dziś do siebie?
No, you're married.
Nie, masz żonę.
Does that really have to matter?
Czy to naprawdę jest istotne?
I guess it does.
Chyba jest. Proszę, odwieź mnie do domu.
Please take me home.
You are so fired.
Jesteś zwolniony.
Fine. Just pay me what you owe me.
Zapłać mi za te 3 dni. Nie dostaniesz nawet centa.
Try to collect a dime from me.
Yeah?
Tak?
Well, I'll see you in hell because I'm going to kill myself.
To zobaczymy się w piekle, bo chyba się zabiję.
I'm sorry.
Przykro mi.
Why do I have a knack for finding all the jerks?
Dlaczego ja zawsze trafiam na drani?
Why can't I find a nice?
Czemu nie mogę znaleźć porządnego faceta?
Oh, they're out there.
Jeszcze znajdziesz.
If I may.
Wiesz, mój wuj Paolo całe lata jeździł starym, rozklekotanym kombi.
You know, for years, my Uncle Paolo, he drove this beat-up old station wagon. And then one day, came into a lot of money.
Pewnego dnia zarobił dużo pieniędzy.
Never mind.
Nieważne jak.
And he bought a bright red Ferrari.
I kupił sobie czerwonego Ferrari.
You know, it was a shiny and fast, but not very dependable.
Był szybki i elegancki, ale niezbyt pewny. I mój wuj najczęściej musiał jeździć tym starym, rozklekotanym kombi.
Most days, he still had to drive that beat-up old wagon. So one day, the Ferrari blew up.
Któregoś dnia Ferrari wyleciał w powietrze.
Never mind how.
Nieważne jak.
And so Paolo, he goes and buys a black Maserati, no?
I Paolo kupił sobie czarnego Maserati.
But once again, could never count on it.
Ale znowu nie mógł na nim polegać.
Ferraris and Maseratis, they sure are flashy.
Ferrari, Maserati są szykowne, ale ten stary, rozklekotany wóz jest z nim po tych wszystkich latach.
That banged up old wagon is still with him after all these years.
I think I see what you
Chyba wiem, co masz na myśli.
You do?
Naprawdę?
Well, that's good, you know, because I was thinking, I was hoping.
To dobrze, bo myślałem, miałem nadzieję, że
mean. You know, I learned something tonight.
ten wieczór coś mi uzmysłowił.
I'm not ready to date. I thought I was, but
Nie jestem jeszcze gotowa, żeby się umawiać.
I guess it's just too soon.
Jeszcze za wcześnie.
Yeah, right.
Tak.
It's too soon.
Za wcześnie.
Peter, I'm sorry you got fired.
Przykro mi, że straciłeś pracę.
Oh, no big deal.
Nic się nie stało.
No, I'm sure the IRS will wait for the money I owe them.
Urząd skarbowy na pewno zaczeka na pieniądze.
I'm so screwed.
Ale wdepnąłem.
You're here.
Masz.
What are you doing?
Co robisz?
Well, you need money, so why don't you take
Potrzebujesz pieniędzy, więc może weźmiesz to.
No, I couldn't.
Nie mogę.
Please.
Proszę, to należy do ciebie.
No, it's yours.
I really
Wolałabym, żebyś ty to miał.
<laughs> Thank you. You know, if I didn't need the money so badly.
Dziękuję. Gdybym nie potrzebował tak pieniędzy, to wiem.
No. Leave nothing else.
Przynajmniej miał dobry gust.
He had good taste.
Yes,
Tak.
he certainly did.
Bez wątpienia.
Call me irresponsible. Call me unreliable. Throw in undependable.
Wow. Whew, I just had the weirdest dream.
Ale miałem sen. Wersja polska, Krzysztof Mościcki. Czytał.